No żeż what the fuck?
Siema, z tej strony Konieczko, ze mną jest.
Werksef?
Dzisiaj gramy sobie na multiplayerze. Nie wiem, jak mi pójdzie, bo... Bo, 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 ponieważ... Yy, no, może nie pie...
Kupił premium i nie zna tej mapki.
Tak.
Tak właśnie.
Tak fajnie za, za mnie wytłumaczył, nie? Tak ściśle, krótko i na temat. Ej, jak tu fajnie. Ej, co tam sobie pega walisz?
Ja?
Nie, koleś, którego właśnie sprzątnąłem. Okej. Dobra, tu jest C, jestem na C jakby co, podbijam C.
O, no jaki?
O, jak fajnie mnie nie zauważył, dobrze, bo by mnie z pleców ściągnął.
F dwa tysiące grasz?
No. Oj, przejechałem serią naszego, ale już go sprzątnąłem. Sorry, wybacz mi, koleś.
Ej, stary, tam nikogo nie było, a mnie zabił Adam z A E K. Spok.
O, to ciebie sprzątnąłem właśnie, wiesz, raczej nie sprzątnąłem, tylko podniosłem. W tym sensie.
No to dzięki. Tu jest.
To teraz możesz, możesz mi się odpłacić i mnie podnieść.
No właśnie, zabili mnie też. Ze spasami tu latają. Z jakimiś automatycznymi
No, no dobra, dobra, we, weźmiemy Famasa tym razem, okej. Spróbujemy Famasem trochę jechać.
P dziewięćdziesiąt.
Okej, wbijam się. Cisza. To się położę. Jak tu się szybko fajnie podbija.
Przed burzą.
Co tam mówisz o burzy?
Cicho przed burzą.
No, cicho przed... O, koleś, ale kampisz. Perfidnie.
No, e, e, e.
Może ty chcesz apteczkę? Masz, zjedz apteczkę, tylko...
O fuck, pieprzony spas.
Są nad nami. Okej. Mam cię. Dwubój! Fuck! Amunicja mi się skończyła.
A, widać, że tu gorąco u ciebie.
<laughs> Tak gorąco mnie było, niestety. Niestety nie udało mi się.
What the...
Co się stało u ciebie?
Zobaczysz.
Gdzie ty jesteś, ej? Aha, bo ja się na ciebie chciałem zrespić i to akurat zginąłeś mnie.
Mhm.
Zrespiło gdzieś indziej. Nie, no full auto strzelam.
Misio Gogo.
Jak ja mogę taki, taki dobry gracz jak ja i z full auto nawala?
Kurde, no. Nie wiem, magiczny przycisk nagrywa nagrywania nagle. No normalnie.
No taki dobry koleś jak ja i, i z full auto, jak, nie, jak niedoświadczony gracz.
No co za R P G, no.
Okej, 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 co się dzieje? Dobra, co się dzieje? Ach, lataj, człowieku. Masz apteczkę? Okej, zabity.
Buu.
Od tyłu.
Jest tu jeden, jest i drugi, ale trzeciego już nie widziałem.
Okej, leć pierwszy. Zastrzeliłeś go tam, zastrzelił, okej. Wbijam dalej, właśnie po tego f-, myślałem, że tylko jeden mi wleci, ale mi aż trzech wyskoczyło, a wiesz, jaką zdolność ma Famas, nie?
No.
Co to za helikopter?
Fajny. O.
Fus Rodaw! Jeb! Jeb! Fajnie, że zero fragów dla mnie.
Hmm.
Ale jakbym miał, to bym skasował.
Ta, ty byś skasował. Gramy w Battlefielda, a nie w Lola.
Ja bym, ja bym tylko skasował. Dobra, biorę te F dwa tysiące, wydaje mi się, że...
No.
Nie wiem, czy, nie wiem, co jest lepsze. Chodź, koleś, podniosę cię i wyskakuj. Kuję jakiemuś...
Zaraz się znerwuję i granatnika wezmę.
Oj, sorry, pociągnąłem ci po plecach. Masz apteczkę.
No, a ja facetowi. Spoko, mam, mam tu swoją.
Sorry, sorry, przypadkowo ci po plecach przejechałem.
No, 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 przypadkowo.
No, no głupi fotel!
No.
Się zacinam przez fotel.
A ja przez maszynkę do golenia.
A nie, no to tu. Tak, mhm. Ty maszynka do golenia. Weź, weź, ty takich sucharów nie wal.
Ty jest suchy.
Ja? A.
No. Ej, stary, <laughs> wszyscy się tak ustawili tu i strzelają z tego balkoniku.
<laughs>
Ludzie, życie!
Okej.
Dobra, jeden frag. E, uważaj tam.
Ależ ja go mogłem z noża ściągnąć, ale te emocje, ten stres i, i niestety pojechałem go.
Nie zabić.
Pojechałem go w F dwa tysiące. Mi tam punkty niepotrzebne. Prawdziwy gracz gra bez punktów. Niestety już go zabili.
To po co one są?
Po co one są?
No.
Żeby tym, co grają team, team play, żeby wiesz, żeby się mogli pod-, podniecać. Okej, okej. Tak wiesz, miałem taki zamół i trochę nie wiem, gdzie biec.
A nie wiem, co ty gadasz normalnie.
Oj, oj, oj.
Yo, ziom, ziom, ziom.
Oj, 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 oj.
Dawaj.
Ktoś ty mnie podniósł?
No.
Ja wziąłem, fajnie, żeś mnie podniósł. Prosto, prosto przed kole-, z-, za nami był koleś, jeśli to byłeś ty. No i co mnie podnosisz, stary, jak mnie za chwilę ściągnie?
<laughs> No to gadaj.
No to ty mnie podnosisz, czy nie?
No tak.
No to co mnie podnosisz, że mnie za chwilę ściągają od tyłu? Jakie głupie podnoszenie.
Zabiłem tego gościa, a to nie ty.
Okej, musiałem się podrapać. Człowieku, tu za tobą biegnie, chcę cię znożować.
Kurde, stary, nie strasz mnie.
Ale to takie motywujące, ta. Ej!
Ej! Ej, ja go chciałem z, z noża ściągnąć!
Właśnie, właśnie.
Człowieku!
A mi właśnie naboi zabrakło i ostatnim nabojem go zabiłem.
Ale go chciałem z noża ściągnąć! Ja już, już miałem nóż wyciągnięty.
Oj. Jak ci się nóż w kieszeni otwierał.
Już mi się nóż otwierał z kieszeni, o, to nasz. Człowieku, coś ty mi zrobił, ja tak, ja tu nagrywam, wiesz, chciałem się... Ha, patrz, ja też umiem, nie? Chciałem pokazać, e. Ty popsułeś.
O, stary! Zabiłem swo...
Chciałem pokazać, że ja też umiem, stary, nie?
Aaaa. O fuck, co za kamper.
Gdzie on jest?
No tam w środku sto- siedzi, stoi. Klęczy. Gdzie jest ten, ten pistolet?
Dobra. A jak on się nazywa?
O, jest.
Fabi R S szesnaście? Dobra, i tak cię już nie podniosę.
A, to tylko po trzy lata. Okej.
Czy Szakal dwanaście? Dobra, idę się wykąpać.
Here.
Ładunek C cztery podłożony, fajnie.
Curik. Fajnie, że dwóch skosił tak, tak, tak na raz. Tak. Puh. Jeszcze się jakiś facet przy...
Okej.
Ej, uważaj tam, uważaj!
Jakiś snajper. Wbiłem do środka. Ale niestety nie udało mi się, jakiś medal dostałem.
Czekaj.
O, zabiłem.
Gdzie on jest?
O, ziomuś, uratowałeś mnie!
No.
To była dobra akcja, wiesz? Ja ściągnąłem jednego z jednej, a ty z drugiego z drugiej.
No i dobra, dawaj, przejmuj to. Przejmuj.
Gdzie to B? Gdzie są kolesie?
Eee... Uleczysz? Bo się zabiłem.
Ale to do mnie ktoś strzelał.
A. To ja cię uleczę.
Od tyłu, to jest najgorsze, że od tyłu. A, widziałem, u góry tam na tym jest. Właśnie teraz tak mi wyszedł. A, jak tam?
Tam, przejęliśmy flagę.
dwadzieścia dwa na dwadzieścia dwa, znaczy dwadzieścia trzy na dwadzieścia dwa, sorry. Nie wyglądają tak źle te staty w sumie. Jest jeden, stosunek jeden. No. Weźmy się w garść, bo ziomek chce trochę pożyć. Myli mi się trzy z, z cztery.
Co? Nie nauczyli w gimnazjum, nie?
No nie, niestety nie.
Uważaj, tam mój granat poleciał.
O, granatem zabiłem, ładnie, ładnie. O, fuck! O.
R P G?
Nie, koleś mi wyskoczył, myślałem, że wiesz, że to wróg, a to był nasz. Zacząłem do niego strzelać.
Zacząłem do niego strzelać. I niestety... Wow.
Mam killing spree.
Uhuhuhu!
Serię, serię sześciu mam. Uła, pięknie.
Uła! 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 O.
Stary, serię ośmiu mam chyba już. No.
Nie.
No, no przysięgam.
To uważaj na tył! Człowieku! No i poleciałem teraz, żeby z defibrylatorem, żeby cię ten i mnie z noża ściągnął.
Dobrze. Spoko, ale miałem serię ośmiu. Chociaż tych dwóch ostatnich, nie wiem, czy im się skończyły cyferki, czy co?
Cholera o, jasna, no. No cholera, no. Straciliśmy cel, no. Huh.
A, jest kosa!
Tak?
Aha, i to jeszcze w takiej pięknej sytuacji.
Kurczę, to wiesz, nie mogę być gorszy.
O, ganiam swój ogon.
Nie mogę być gorszy i też muszę kosę walnąć komuś.
Ganiałem swój ogon. Mm, dziesięć k punktów.
Cóż, kosy niestety nie było.
Uuu, fuck. Uuu, what the fuck. What the fuck. What the fuck. O. Ej, swojego zabiłem? Gdzie on jest? Tu jest. O, stary, fuck, sorry. Mi się znacznieczki pomieliły, wiesz?
Mhm.
O, sześciu! O!
Okej, a tu tutaj na kole?
Ej, stary, wszystko co mnie zabija to swoi, nie?
No, hejterzy, nie?
No właśnie. Sami hejterzy na tych kanałach.
Kanała.
Kurde, co? No, no, każdy ma jakiegoś hejtera.
No ja też mam, no.
Oła.
No, <laughs> ładnie. Ciebie też ciągnął T C cztery?
Nie, C cztery. Dobra, kurde, ale to tu pięknie wszystko leci. O, fuck.
Au.
Ale ładnie.
Granata! Od tyłu, granata.
Ładnie się gra, ładnie.
Granata. Dobra. Ja bym sobie zmienił e, broń chętnie na chociażby A U G. Albo nie, to co sobie przed chwilą... Człowieku, kto mnie podniósł? To ci pozwolił mi podnieść. Chciałem umrzeć. Chciałem zmienić broń.
A, s- fuck.
No i dobrze zabił mnie, okej, okej, tego właśnie chciałem. Teraz...
Idę cię u- uleczyć.
Teraz wezmę te G trzydzieści coś tam było, nie? Czy jak to się nazywa?
D trzy A trzy.
G trzy A trzy, o właśnie. Zobaczymy, jak się tym strzela. To ma już lunetę od razu.
No i właśnie w tym jest problem.
Ojojoj.
O, ale nam mieszałem chyba dwubój. Kurde, sześćdziesiąt jeden.
Kurde, mogłem z noża go ściągnąć, ale znowu po raz kolejny, wiesz, emocje. Dobra, okej, to już mi się nie podoba te G trzy A trzy.
A stary, to jest najbardziej O P broń w tym, w B F-ie.
W- Tak, ale wiesz, na, na close quarters to wiesz, na ten zoom.
A no, no to nie no, ściągnij sobie to.
A jak? Idzie.
No, dostosuj celownik mechaniczny.
No to co mówisz, że ten? Bo ja mówię, a to jest moja.
No nie no, bo ma o- na początku, jako, wiesz, yy, o fuck. Y, Scarlight, Scarlight właśnie, ma na samym początku dwunastkę. Dwunastkę, stary.
Je, jak kampią z tymi shotgunami, nie?
No.
E, dobra, to skoro to jest, to dostosuj, wyposażenie, ee, FAMAS, G trzy A trzy, akcesoria, okej.
O fuck. Któż by to pomyślał?
Okay. No i teraz powinno być fajnie. U, spadłem na dół.
A no, cóż tu komu?
No, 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 jednego tylko zabiłem. Cele. Wszystkie cele. Człowieku, e, to chodź, lecimy razem.
Fuck.
My razem to jesteśmy O P, broń.
No.
Nie, nie ściągaj go z kosy, proszę cię, ja chcę, ja chcę, ja, ja, gdzie jest moja kosa? Nie.
Ale gdzie ty?
Dobra, gdzie lecimy?
Ej. Ja idę na A.
To ja lecę za tobą.
Musimy, musimy to wygrać, stary. Nie ma innej opcji.
Człowieku, myślałem, że to jest wróg. Okej. No fufu, za późno się skapłem, że tam z prawej jest jeszcze jeden.
O fuck. O fuck. Gdzie on jest? Ej, no kolo. Jakiś szatan mnie zabił.
Ja jestem na B jakby co.
No, ja też.
Czemu ja ten nie uciekałem, jakby ten był granat? To może mógłbyś mnie dźwignąć, nie?
Okej. No.
Dziękuję bardzo, serdecznie. Okej.
O fuck.
O fuck, ale się na granat.
Prosto na granat.
Czekaj.
O.
O, podniosłem. Znaczy, no nie ja, ale...
Dziękuję bardzo.
Ale... Ale, okej.
Tak, liczą się dobre. Ej, gdzie on jest? Tu! Tu! What the fuck? No i swój mnie znowu zabił. Get the fuck out from my face.
Ale nie, to teraz było przypadkiem, bo ja to widziałem akurat. Jeb!
O fuck. A C T.
Jest kosa! Jej, jej! Ej, mam cię podnieść.
No, możesz podnieść.
Siema. Chodź, lecimy na A. Oj, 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 nie wiem, kto kogo zabił.
E, nie, wcale ci nie pociągnąłem po głowie.
Toś ty mnie zabił, tak?
Nie.
No dobrze. W każdym razie, fajnie, fajnie ci poszło, widać. Lepiej, lepiej niż mi.
No.
W każdym ten. Tak więc, co by tu mówić, no. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z multiplayera, nie?
No.
Cześć.
Albo z kaopa?
Albo skopa. Dobra, trzymajcie się, mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać kolejnego odcinka. Cześć.
Papa, trzymcie się.